<clears throat> Halo, halo, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodem, a to jest wasz ulubiony serial na YouTubie pod tytułem Lego The Hobbit. I widzę, że mamy coś innego do, do zrobienia tutaj. Where is Bifur? Yy, znaczy Bofur, przepraszam. Panie Bofurze, albo Bofuru. Yy, proszę tutaj mi, tutaj, o tak, ten klejnociki tutaj ładnie będziemy sobie kopali. Dzień dobry. No i elo, dziękuję. Jeden klejnot, drugi klejnot, trzeci, pięćdziesiąty szósty. Ym, tak, dokładnie. I dwa kamienie. Chłe, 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 chłe. Dobrze, mamy tutaj miedź, złoto, coś tam jeszcze. No, trochę tego mamy, dobrze. Będzie, będzie git. Miejmy nadzieję. Ale dobra, no tutaj mamy wejście do jaskini trollów. Specjalnie tak mówię, spokojnie. Się widzowie zaraz uczepiam. Nie umiem mówić. Dobra, miedź, srebro, golda ile mamy, o kurka. Drewno? Drewno też jest, dobrze. Żyjemy. <laughs> Bardzo dobrze, dobra. Sami mamy tutaj do zbudowania. Pyk. O, to klucz będzie. To będzie klucz. To będzie klucz. Dokładnie tak. To jest to. Dobra, to jest to. To. I to. Tak? Jej! Udało się, zbudowaliśmy klucz. <clears throat> No dobra. Łapiemy się klucza. Weźmy jakiegoś innego, nie wiem, karła. Znaczy, krasnoluda. Klucz robiący za taran. Piękna sprawa. Dobra, wbijamy do jaskini trolli.
The wisdom of Gandalf is seldom incorrect.
Mądrość rzadko zawodzi Gandalfa. Jak to rzadko zawodzi?
It's a troll hoard. Be careful what you touch.
Oho. Mm, rybka. Mniam, mniam.
Seems a shame just to leave it lying around. Anyone could take it.
Lumos Maxima! No i dobra. Mamy tu sporo rzeczy do roboty. Yy, ja bym tutaj się pokusił. Thorin dębowa tarcza, gdzie ty jesteś?
To jest jako quest, tak? Tak, to jest jako misja, okej. Dobrze wiedzieć. Dobra, marcheweczka. Nigdy, nigdy nie wiadomo, kiedy możemy mieć przyjemność karmić bombura. A wiemy wszyscy dobrze, jakim głodomorkiem bombur jest. Dobra, tu nic, póki co. Tutaj chłopaki zaciągają lokatę wysokoterminową. Dobra, tu bombur jest nam potrzebny. Dobra, i co? I skaczemy. Robimy hop hop. Dobra, pięć marchewek i sześć rybek. No dobrze, czyli trzeba zacząć rybki łowić wraz ze Smigolem. Przydałoby się. Dobra. Wbijamy na górę. I zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego. Dobra, coś dla Doriego. <clears throat> W takim razie Dori, chodź. Dori, mój przyjacielu. A, okej, dobra. Czyli tam. Musimy przejść. Tam też w tą ciemnicę pójdziemy. Spokojnie, dobra, Thorin. Thorin. Hop. Woo! Dobra. Mamy skrzynię. Dobra, czyli, czyli, czyli co? Nie mogę? Mogę. Bo to dla Thorina jest ta skrzynka, tak? Tak, tamta, tamta, tamta druga.
These swords were not made by any troll.
Nor were they made by any smith among men. These were forged in Gondolin by the High Elves of the First Age.
No to, to tak nie fajnie dla Gandalf, dla Thorina. Niestety. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj Smigol nam się przyda. Dobrze. Zobaczmy w takim razie, co my tutaj możemy ogarnąć. Widzę, że troszeczkę możemy. O! Chodź tu, Ori. Będziesz naszą katapultką. Ale nie celuj w Bilba. Albo rób co chcesz. Dobra. I co, schody jakieś <clears throat> robimy. Chyba wiem jakie. Okej. Co my tutaj mamy? Skrzynka z marchewkami i rybką. Trochę już przegniłe mogłoby być to jedzonko w tej skrzyni. Nie wiadomo ile, ile ono tam było. Dobra, Bilbo, chodź.
Dobra, Bilbo też dobył mieczyk. Dobra, teraz czas na Gandalfa. Gandalfie, oświeć mi drogę! Dobra, tu nic. Dobra, zobaczmy, co dla Gandalfa trzeba zrobić. O! Przepraszam cię, Gandalf. Ja nie chciałem. Naprawdę. Dobra, coś tu pewnie trzeba będzie zaraz budować, nie? Oczywiście. Jak zwykle. Tylko gdzie Dori? A, on tam został i se wisi. Cudnie. Dawaj! Dawaj, Dori! Dobra, i co? Aha! Się spuszczamy na dół. No, no i mamy skrzynkę dla Gandalfa. Jej! Ale co teraz? <laughs> Tu, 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 tu.
Let's get out of this foul place. Come on, let's go. Something's coming!
No właśnie, coś się zbliża.
Arm yourselves!
O, Radagast! Radagaście, Radagaście! Co cię tu sprowadza?
Thieves! Fire! Murder!
Radagast!
<laughs>
What on earth are you doing here?
I was looking for you, Gandalf. Something's wrong.
Was that a wolf? Are there, are there wolves out there? Wolves? No, that is not a wolf.
Oto wargowie.
What, Scouts? Which means an orc pack is not far behind.
Dobra, czyli tak, łopata, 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 łopata. Fili i kili.
Being hunted.
Czas na was wszystkich. Dobra, ratujmy królika. Królik. Dobra. Tu już drugi. Naprawdę nie chcę wiedzieć, gdzie on wsadza to światełko. Czy cokolwiek. Dobra. O, Dobra, tu Gandalf może strzelać swoim cudownym, magicznym promieniem. Więc tak też oto zrobimy. Halo, Gandalfie. Pyk, pyk i pyk. Dobra. Dobra, teraz Dori. Chodź tu. Bo w tamtą tarczę to my niestety nie... No niestety. Giń! Pokrako! Dobra, co my tutaj mamy? Coś trzeba znowu zbudować. No świetnie. To budujemy. Miedź. Drewno. Mamy drewno. <gasps> Nie starczy nam drewna. Oj, z linami też ciężko. O, o. Okej. To trochę nam to komplikuje sprawę. A nawet bardzo. Okej, dobra. Trzeba pokombinować. Yy, nie wiem. Cokolwiek teraz w tym momencie. Musi się przydać. Dobra, drewno jest, ale... Liny? O, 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 coś mamy, coś mamy, coś mamy. No sześć, a potrzebujemy piętnaście. Okej. Tak też może być. Kolejne liny, super. Owoj! O, tu jest królik kolejny. Radagaście! Chodź tu, królika... E, K. Zgałganiłem trochę. Dobra. Co my tutaj mamy jeszcze? Gdzieś tam jakąś sztabkę miedzi widziałem, znaczy, no, sztabkę. Dobra. Oj, nie trafiłem. W sam środek? To niedobrze. To bardzo niedobrze. Dobra, spróbujmy zbudować to, co mamy. Chyba że... Gdzie jest Dwalin? Chodź tu, ty Dwalin. Coś tu chyba trzeba ruszyć. A nie, jednak nie. Jezu. Nara.
Odejdź od tego królika. Nie, biedny królik. Co ten banan tam robi? Nie no, serio, co ten banan tam robi? Ty bananka. A, tu Bilbo z pierścieniem się przyda. Dobra, no na razie nie mamy pierścienia. Ale powiem jedno. Ja chcę bananka! No nie, drewna jeszcze nie mamy? Niedobrze. Dobra, zaraz temu zaradzimy jakoś. Chyba. No dobra, coś tu mamy z tym drewnem. Chyba już. I możemy drewno? Możemy drewno, cudnie. Okej, dobra. Kołowrotek i tyle. Nie? Ten. Ten. I dopiero ten. Kolorystyka mi się pomyliła. Dobra, ten. Ten. Krótki. I długi ciemny, dobra. Pięknie, brawo, wygląda to cudownie, czymkolwiek to jest. Dobra, były dwa króliki. Eee. Ja tu króliczka chciałem uratować, halo. Au. To bolało. Odejdźcie. O, dobra, jest królik. Radagaście! Gdzie jesteś, Radagaście? A ty oddaj królika. No, no i git. Kolega oddał królika, a ja ratuję ten, króliki z cierpienia miłosiernego, czy coś tam. O ty kurde, siusiaku.
That is not from the world of the living.
Okej.
The Greenwood is sick, Gandalf. A darkness has fallen over it. But worse are the webs.
Webs? What do you mean?
Spiders, Gandalf. They came from Dol Guldur.
But the old fortress is abandoned.
No, Gandalf, it is not. A dark power dwells in there.
Okej.
It is the shadow of an ancient horror. One that can summon the spirits of the dead. Necromancer has come.
We have to get out of here.
I'll draw them off.
These are Gundabad wargs. They will outrun you.
These are Rhosgobel rabbits. I'd like to see them try.
<laughs> Dobrze. No to dobra, no to w takim razie wiemy. Dobra, co my tutaj mamy? Musimy te pokonać, tak? Orków. Dobra. jeden na pięć. dwa na pięć. O, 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 o. Bardzo dobrze. Na razie nikogo nie... trzy na pięć. Git. No to dzisiaj dzień schematów mamy. Będzie cztery na pięć. Będzie cztery na pięć. Git. Gdzie jest cztery na pięć? Halo? No dajcie mi cztery na pięć. Dobrze, mamy to. trzy na dziesięć schematów, jak ładnie. Tam kolega se na środku drogi stał. Miał wyrypane. Dobrze. Dobra, i to teraz. Pokonamy tych gagatków. I możemy spinkalać do Gandalfa. Dobra. Hehe. Uciekajcie. O nie, zobaczyli nas. To niedobrze. Gandalfie, zrzuciłeś kamień.
Where are you leading us?
Dobra, zobaczmy. Thorin może. Thorin dobrze włada mieczem. Tu Legolas będzie nam potrzebny. Więc póki co nie mamy innego wyjścia jak nic nie zrobić.
Dobra. To możemy iść po ten. Gdzie jest Bilbo? Dobra, mniejsza o to, mamy cztery na dziesięć schematów, jak ładnie. Dobra, tutaj Ori będzie nam potrzebny. Dobrze, zobaczmy, co mamy dalej. A gdzie reszta krasnoludów? Halo? Nie, nie będzie nam teraz potrzebny. Ale za to reszta coś ma nas gdzieś. Niestety. Dobra. Ała. Coś mnie swędzi, dobra. Eee, Kili, kili, no kili to był, dobrze. Zawsze ich mylę. Dobra. I teraz Dori. Dori, przybądź. Nie ma, nie ma nas. Uciekamy. Uciekamy stąd. Au. To bolało. Nawet bardzo. No i git. Ork został pokonany. O nie, jeszcze w tego trzeba będzie walić. No i ta przychodzisz tutaj, kolega, co? Dobrze, zobaczmy, co my tutaj mamy. Obstawiam, że tutaj też coś może być. Nigdy nic nie wiadomo. Okej. Dostał raz. I nic? Dobra, tu na pewno nic nie dostaniemy. Ale może zaraz. Ojeju! Żegnamy. Dawaj. Dobra, mięso z orków, pięknie. No i super.
This way, you fools! Come on, move!
Tędy, głupcy.
Quickly, all of you!
E.
Go, go, go!
<laughs> Mm, skakanie, jak miło.
Elves, this was your plan all along.
Tak. Dokładnie tak. No i co? I to by było na tyle. Postać Radagasta, widzę. I na razie tyle. No, a my co? Zapraszam was do siebie na Twitcha, zapraszam na mojego Instagrama, Facebooka, wszędzie. Yy, zapraszam też do oglądania kolejnych odcinków, także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał, łapki w górę dajcie. O, tu są cztery znajdźki, a nie trzy jak we Władcy Pierścieni. O kurka. To będzie ciężko. Trzymajcie się cieplutko na razie i bajo.